W dniach 16-20 kwietnia w Krynicy Zdrój odbyły się Mistrzostwa Polski Juniorek w boksie. Uczestniczyło 96 zawodniczek z całej Polski. Z Policyjnego Klubu Sportowego Gwardia Szczytno wystąpiły dwie zawodniczki. Monika Głowacka walczyła w kategorii wagowej do 54 kg. Pomimo dobrej prezentacji przegrała z brązową medalistką Mistrzostw Europy Mileną Balcerzak. Marta Jagiełło zajęła trzecie miejsce w kategorii wagowej do 48 kg. W eliminacjach wygrała 2-1 z Pauliną Cis, następnie w ćwierćfinale pokonała Katarzynę Piekarską 3-0, ale w półfinale już przegrała z Wiktorią Sendej 3-0. 22 kwietnia w Miejskim Przedszkolu nr 2 odbyła się Olimpiada Ekologiczna. Uczestniczyły w niej przedszkolaki z Kubusia Puchatka oraz 5- i 6-latki z Fantazji. Na początku spotkania grupa gwiazdeczek przedstawiła teatrzyk o tematyce ekologicznej. Po części artystycznej dzieci zostały podzielone na grupy i odpowiadały na pytania w quizie. Na końcu trzeba było stworzyć z nieużytków mieszkańca Ekolandii. Każdy uczestnik dostał nagrodę, książkę i dyplom. Przy okazji przedszkolaki mogły podglądać przyrodę przez mikroskop. A to dzięki Magdalenie Surawskiej, która pozyskała sprzęt z Olsztyńskiego Centrum Edukacji Ekologicznej. 23 kwietnia w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyły się eliminacje miejskie 58. Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego. 6 osób zgłosiło się do turnieju. W skład komisji weszli Wojciech Grochowalski, Jadwiga Pijanowska i Piotr Filipowicz. W turnieju recytatorskim nagrody przyznano Łukaszowi Kielin i Honoracie Paradowskiej. Natomiast w turnieju poezji śpiewanej wygrał Kamil Moszczyński. Zwycięzców czeka kolejny etap konkursu w Olsztynie. 24 kwietnia w Bibliotece Szkoły Podstawowej nr 3 w Szczytnie odbył się powiatowy konkurs pięknego czytania Magia Książki. W konkursie wzięli udział uczniowie klas trzecich szkół podstawowych z miasta i powiatu szczycieńskiego. Konkurs zorganizowali nauczyciele i bibliotekarze Klaudia Olszynka i Barbara Borowa. Celem konkursu było rozwijanie zainteresowań i nawyków czytania wśród uczniów. Jury oceniało wyrazistość, płynność czytania, intonację i rozumienie tekstu. Pierwsze miejsce zajęła Kornelia Kostrzewa ze Szkoły Podstawowej w Wielbarku, drugie Amelia Wronka ze Szkoły Podstawowej nr 3 w Szczytnie, a trzecie Natalia Sikorska ze Szkoły Podstawowej w Wawrochach. Nagrody za pierwsze trzy miejsca ufundowała i wręczyła w asyście Roberta Dobrońskiego Danuta Górska. Pozostałe nagrody, ufundowane przez Radę Szkoły przy Szkole Podstawowej nr 3 w Szczytnie, wręczyła Grażyna Wrona-Janowska. Uczestnicy wraz ze swoimi opiekunami mieli okazję obejrzeć część artystyczną, którą przygotowała Klaudia Olszynka i jej podopieczni z kółka teatralnego. W piątek, 26 kwietnia, Szkoła Muzyczna w Szczytnie obchodziła swój jubileusz. W tym roku mija 50 lat, od kiedy ognisko muzyczne przekształcono w Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina.
No 50 lat temu pewnie zaczynały babci i dziadkowie obecnych uczniów i jest ta wspaniała kontynuacja. My jesteśmy dumni z tego powodu, że ta szkoła jest. Uczniowie tej szkoły często uczestniczą właśnie w imprezach miejskich. No i myślę, że będą dalej kontynuować swoją działalność. A korzystając z okazji, chciałabym podziękować wszystkim nauczycielom i tym, którzy już sobie odpoczywają na emeryturze, i tym, którzy pracują. Wszystkiego dobrego.
Szkoła nieprzerwanie rozbudowuje się i rozwija. Lista laureatów w konkursach i festiwalach w okresie minionego 50-lecia jest bardzo długa. W okresie ostatnich 10 lat działalności szkoły muzycznej jej uczniowie byli laureatami 21 nagrodzonych miejsc i 40 wyróżnień.
Taki jubileusz jak dzisiaj to okazja do gratulacji za to, co Państwo osiągnęliście, podziękowań za trud i za tych ponad 500 absolwentów. Coś, co pięknie wyraził Piotr Czajkowski. Gdzie nie ma serca, ta muzyka istnieć nie może. I z okazji 50-lecia szkoły chciałem Państwu podziękować przede wszystkim za to serce, jakie wkładacie w swoją pracę.
W trakcie uroczystości nauczyciele Ewa Wieczyńska, Elżbieta Rzodkiewicz i Eugeniusz Koperski zostali odznaczeni orderem Zasłużony dla Kultury Polskiej, które przyznał minister kultury i dziedzictwa narodowego Bogdan Zdrojewski. Medale za długoletnią służbę prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski przyznał wielu nauczycielom i pracownikom szkoły muzycznej. Podziękowaniom i gratulacjom nie było końca. Wreszcie wszyscy zebrani doczekali prawdziwej uczty melomana, przygotowanej przez uczniów i absolwentów szkoły.
Sobota 27 kwietnia była dniem otwartym w gimnazjum nr 1 w Szczytnie. Szóstoklasiści wraz z rodzicami mogli wziąć udział w przygotowanych zajęciach. Warsztaty, konkursy i prezentacje odbywały się w pracowniach plastyki, fizyki, komputerowej i innych.
Warsztaty plastyczne w naszej sali w trzech grupach. Jedna grupa będzie robiła papieroplastykę, będziemy robili wielką rakietę. Druga grupa będzie robiła graffiti połączone z kolażem, a trzecia będzie malowała sztalugowo postać. Dzieci się już zgłosiły wcześniej, bo mamy bardzo zdolne dzieci. Tu są prace właśnie za mną klas pierwszych, których w zasadzie jeszcze nie zdążyłam poznać i po prostu sama jestem zdumiona ich talentem, jak pracują.
Uczniowie gimnazjum odpowiadali na wszelkie pytania dotyczące szkoły. A wątków do rozmowy było co niemiara.
Dowiedzieć się, jakie są warunki, jaka jest atmosfera w szkole, jakie są zajęcia, że jest sporo wyjazdów, że jest sporo wyjść, że staramy się, żeby lekcje uczyły wszechstronnie wszystkiego uczniów. Nad drzwiami naszej szkoły widnieje taka myśl, że kultura umożliwia rozkwit najważniejszych cech człowieka. I właściwie wszystkie klasy w naszej szkole idą w tą stronę. Mamy i sportowców, i wolontariuszy, i naukowców, biologów, chemików, fizyków, informatyków, dziennikarzy, artystów, bo każdy człowiek ma jakiś talent.
Nowością od września tego roku będzie sekcja sportowa.
Grupa usportowiona będzie to grupa utworzona dla młodych pasjonatów sportu z terenu naszego miasta oraz z powiatu. Młodzi sportowcy będą mogli rozwijać swoje umiejętności w takich dyscyplinach jak piłka siatkowa, koszykówka, gimnastyka sportowa, unihokej, pływanie. Zajęcia będą prowadzone na dwóch salach gimnastycznych, na basenie. Młodzi sportowcy, którzy są aktualnie w naszej szkole, są chlubą naszej szkoły, zajmują czołowe miejsca w skali kraju, w skali powiatu. Naprawdę myślę, że warto. Młodzi szóstoklasiści, zapraszam do nas do szkoły.
Jaki z tego morał? Niezależnie od tego, co wybierzesz, bycie artystą, naukowcem, a może sportowcem, gimnazjum numer 1 zrobi wszystko, byś osiągnął swój cel. Wielkimi krokami zbliża się długi weekend majowy. Na tę okoliczność miasto Szczytno przygotowało wiele atrakcji.
1 maja o godzinie 11 w Miejskim Domu Kultury odbędzie się coroczna impreza Zwierzę Nasz Brat. Jeśli pogoda dopisze, to impreza odbędzie się w amfiteatrze MDK-u. Zaprezentowane zostaną urocze zwierzaki ze schroniska Cztery Łapy. Ponadto każdy może przyprowadzić swojego pupila i zaprezentować go szerszej publiczności. W tym samym czasie w innym miejscu MDK-u wszyscy spragnieni nowych, ciekawych umiejętności mogą przyjść na warsztaty decoupage. 17 instruktorów pokaże, jak wycinać ozdoby, naklejać je na dowolne przedmioty i lakierować, by potem osiągnąć imponujące efekty. 1 maja o godzinie 16 na boisku Orlik przy ulicy Spacerowej odbędzie się turniej piłki nożnej o Puchar Burmistrza Miasta Szczytno. Walczyć będą pracownicy samorządowi z służbami mundurowymi. 2 maja o godzinie 13 w Miejskim Domu Kultury zacznie się pchli targ Przyda się. Zainteresowani mogą przyjść, by sprzedać, kupić lub wymienić się wszystkim, co się może przydać. Targ organizuje Młodzież Projektu Wolnego Stylu. 3 maja o godzinie 11, 222. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja rozpocznie msza za ojczyznę w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Szczytnie przy ulicy Konopnickiej. Po mszy odbędzie się przemarsz ulicami miasta pod pomnik Orła Białego, a tam apel poległych. Wystąpi podpułkownik magister inżynier Krzysztof Lis, dowódca garnizonu Lipowiec. Uroczystą oprawę artystyczną zapewnią uczniowie ze szkoły podstawowej nr 6 imienia Orła Białego i Miejska Orkiestra z Miejskiego Domu Kultury w Szczytnie. W związku z tym uprzedzamy, że 3 maja w godzinach 12-12:30 w ciągu ulic Mickiewicza, Odrodzenia i Warszawskiej mogą pojawić się utrudnienia w ruchu. O godzinie 13 zapraszamy na piknik z udziałem służb mundurowych w Parku Miejskim przy ulicy Skłodowskiej. Będzie można zapoznać się ze sprzętem wojskowym, policyjnym, strażackim, a także postrzelać na strzelnicy. Przy tej okazji nie zabraknie prawdziwej polowej grochówki. O godzinie 17 w Miejskim Domu Kultury koncert z operetką, musicalem i klasyką w wykonaniu Niny Nowak. Wstęp wolny. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza wszystkich na spotkanie z poetką, pisarką i dziennikarką Martą Fox. Spotkanie 6 maja o godzinie 18. Rusza czwarta edycja ogólnopolskiej akcji Odjazdowy Bibliotekarz. 11 maja o godzinie 12 wszyscy miłośnicy słowa pisanego i rowerów mogą wziąć udział w maratonie rowerowym. Start z plaży nad Jeziorem Domowym Dużym.